Medytacja dla relaksu. Na początku przyjmij bardzo wygodną pozycję, tak aby zapewnić sobie pełny komfort i rozluźnienie. Jeśli chcesz, możesz się nawet położyć. Pozwól, by ciało spoczywało swobodnie, ramiona i ręce były rozluźnione. Spróbuj puścić brzuch, by był miękki. Rozluźnij szczękę, brwi i mięśnie twarzy. Teraz delikatnie zwróć uwagę na swój oddech, dając sobie chwilę na obserwację naturalnego przepływu wdechu i wydechu. Zobacz, jak każdy wdech i wydech delikatnie porusza twoje ciało. Jak unosi się i opada klatka piersiowa, przepona i brzuch. Skoncentruj swoją uwagę tam, gdzie najwyraźniej odczuwasz wrażenie oddechu, a następnie postaraj się pogłębić i wyrównać wdech i wydech. Jeżeli to będzie pomocne, możesz liczyć trzy lub cztery sekundy na każdy wdech i wydech, lub powoli mówiąc w myślach wdech i wydech. Kiedy zauważasz rozproszenie w myślach, spróbuj puścić się, aby przepływały swobodnie i powróć do oddechu, kontynuując jego pogłębianie i wyrównywanie. Umysł jest cały czas aktywny, ale postaraj się jeszcze przez pewien czas utrzymywać koncentrację tylko na świadomym prowadzeniu wdechu i wydechu.
Zobacz, czy możesz sobie pozwolić na to, aby z każdym wydechem rozluźniać się w ciele, może nawet z każdym kolejnym coraz bardziej. Sprawdź, czy umysł może podążać za wydechem, tak by również rozluźniać się i odpuszczać zaangażowanie w myśli. Teraz możesz już powrócić do naturalnego rytmu oddechu, bez liczenia i pogłębiania, a następnie skierować swoją uwagę do ciała. Zobacz, jak się ma twoje ciało w tej pozycji i otwórz się z ciekawością na pojawiające się w ciele doznania, zauważając, w jakim miejscu, jakiego to rodzaju wrażenia. Delikatnie przesuwaj swoją uwagę po różnych miejscach w ciele, obserwując obecne wrażenia, zarówno te przyjemne, jak i dyskomforty. Starając się zaakceptować, że wszystkie są właściwe i nie trzeba ich zmieniać. Pozostając w kontakcie ze swoim ciałem, zwróć teraz uwagę na miejsca, gdzie styka się ono z podłożem. Na swoje nogi, stopy, pośladki. Zobacz, jak twoje ciało oddziałuje na ziemię, a ziemia bezwarunkowo przyjmuje ciebie i twoje ciało. Także możesz odpuścić i swobodnie osadzić się w tym miejscu. Możesz odpuścić trzymanie się wszelkich spraw i ze spokojem opadać na ziemię i będziesz podtrzymywana, podtrzymywany.
Zauważ, że ciało znajduje się w przestrzeni, z której mogą docierać do ciebie różne wrażenia zmysłowe, dźwięki, światło, zapachy czy odczucie innych obiektów naokoło. Pozwól sobie teraz po prostu spoczywać z przyzwoleniem, że nie musisz niczego osiągnąć, niczego analizować, niczego wymyślać. Pozwól sobie na zatrzymanie się i wyobraź sobie, że z góry oświetla cię ciepłe, słoneczne światło. To światło przenika całe twoje ciało, od głowy przez klatkę piersiową i brzuch, aż po nogi i stopy, rozpuszczając naturalnie wszelkie napięcia. Zwróć uwagę na swoje stopy, nogi i pośladki, jak wypełniają się tą ciepłą energią, jak dzięki temu mogą się rozluźniać. Teraz delikatnie obejmij uwagą swój brzuch, klatkę piersiową, całe plecy, pozwalając, by Twoja uwaga rozświetlała i ogrzewała te części ciała, dając ukojenie z każdym kolejnym oddechem.
Kiedy zauważasz pojawiające się rozproszenia, nie przejmuj się, tylko delikatnie powracaj uwagą do ciała i doświadczenia spływającego z góry ciepłego światła. Wędruj uwagą dalej, wypełniając jasną, przyjemną energią swoje barki, ramiona i dłonie, rozpuszczając wszelkie obecne napięcia. Teraz pokieruj uwagę na swój kark i szyję, obejmując je ciepłym światłem, dając rozluźnienie i ukojenie. Umysł może przywoływać pewne myśli i wtedy łagodnie powracaj do ciała i pozwól sobie jeszcze przez chwilę spoczywać w ciepłych słonecznych promieniach spływających z góry.
Pokieruj uwagę na swoją głowę, rozświetlając i rozluźniając swoją twarz, szczękę, policzki i brwi. Teraz obejmij życzliwą uwagą całe swoje ciało, wypełnione przyjemną, rozgrzewającą energią i pozwól sobie jeszcze przez chwilę spoczywać w tym doświadczeniu, rozpuszczając łagodnie wszelkie pozostałe napięcia, wracając też do ciała, do oddechu, z życzliwością i akceptacją. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, powoli zakończ praktykę z intencją dbania o swój dobrostan przez resztę dnia.